Wraz z Dominiką oraz Karoliną prowadzącą bloga Polskim Szlakiem wybraliśmy się na górską wędrówkę. Czytając jej wpis na blogu, dokładniej poznasz przebieg naszej wędrówki. Decyzja padła na Góry Opawskie. Celem oczywiście Biskupia Kopa.
Daję kopa, kopa?
Nasza droga do schroniska pod Biskupią Kopą wiedzie ciekawym szlakiem wśród skał. Idziemy gwarkową percią, wspinając się po niemałej drabince. W końcu docieramy do miejsca, gdzie rozpoczynają się widoki, jednak tym razem nie zachwycają.
Oto przed nami dzisiejszy pierwszy cel. Schronisko pod Biskupią Kopą.
Zupełnie nie poznaję tych krajobrazów. Widzicie dlaczego? Niegdyś zalesione zbocza dziś są zupełnie gołe.
Tak wygląda powrót do natury od kulis.
Po posileniu w schronisku zrzuciliśmy bagaże i pobiegliśmy na szczyt. Oczywiście z kamerą w ręce wchodzę na wieżę, by nacieszyć się oraz was widokami. Nim powróciliśmy do schroniska, przebyliśmy parę szlaków.
Dobra, to ja nagrywam. Pokonujemy właśnie dzikie tereny gór opawskich.
Nadszedł czas na kolację i wieczorne pieczenie kiełbasek.
Czym ty się przejmujesz? Aha, tak, to już się rozpocząć? No.
Taka przyjemna chatka.
Ciężki nóż.
Tego naostrzyłem, <laughs> tego naostrzyłem.
Nieprawda, tego nie naostrzyłeś, bo to jest Nie jest to.
A co ty z tym chciałaś zrobić?
Mamy kijaszki i za moment zbieramy się do robienia kiełbasek. Z dobrymi humorami kładziemy się spać, by już po 4:00 rano zbudzić się i wyjść ponad schronisko, spoglądać, jak wstaje słońce ponad śpiącymi wioskami. Komentarz oddaję wam. W dolince miasto powoli będzie się budzić do życia, a my już obudzeni czekamy na wschód. Dokładnie za parę minut wszystko powinno być już ładnie oświetlone. Droga powrotna okazała się prawdziwym szokiem. Otóż znów wędrujemy przez wykarczowane zbocza.
Tak to wygląda wioska, tak?
Cicha dolina.
Okej, rozumiem. To może być
Piękne miejsce przyrodnicze. To znaczy nie do końca.
Jakby mieli cię zabić zaraz.
Uwaga, machamy, machamy na pożegnanie. A, no tak. <laughs> Karolina. Tak nasze spotkanie dobiega końca. Żegnam się z dziewczynami i zmierzam na dworzec w Prudniku, gdzie w oczekiwaniu na pociąg powrotny postanawiam zwiedzić opuszczone budynki dworca. Odcinek ten podzieliłem na dwie części. Druga, czyli Urbex w Prudniku, mam nadzieję, że już niedługo. Zajrzyj do opisu filmu, gdzie znajdziesz dalszy rozkład odcinków i wpisów na blogu z racji nowego sezonu Powrotu do Natury, który rozpoczyna się już niebawem.